Marka osobista to według mnie najlepsza inwestycja, jakiej możesz się podjąć. Dlaczego? Bo czerpiesz z niej nieustanne zyski do końca życia. Ale nie tylko mowa o zyskach pieniężnych, ale też życiowych, bo marka osobista wspiera wszystkie aspekty Twojego życia. Wiadomo, dzięki dobrze zbudowanej marce, dobremu wizerunkowi możesz zwiększyć cenę swoich produktów i ludzie nadal będą je kupować, dlatego że Cię lubią. Ale także dzięki dobrze zbudowanej marce osobistej ludzie zupełnie inaczej Cię postrzegają. I nie mówię tylko o względach biznesowych, ale też o prywatnych. No, jest to siłą rzeczy zakorzenione w naszych umysłach psychologicznie. Ale zostawmy na razie zalety marki osobistej, bo jeśli będziecie chcieli, to nagram o tym osobny odcinek. A dziś pójdziemy w nieco inną stronę, bo już do osób, które się zdecydowały i które chcą zacząć działać z marką osobistą. Ale dzisiaj opowiem Ci o rzeczach, które na początku budowania marki musisz unikać. Więc weź sobie kartkę i długopis i zanotuj to, co akurat Cię najbardziej zainteresuje i postaraj się to wdrożyć. Więc lecimy z listą. I pierwszym, według mnie najgorszym punktem jest wybieranie swojej branży tylko dlatego, że są tam pieniądze. Ja osobiście nie byłbym w stanie tego znieść, że robię coś tylko dla pieniędzy i generalnie motywacja pieniądzem jest krótkowzroczna, tak? To jest coś, co działa tylko na krótką metę, więc jeżeli będziesz wybierać swoją branżę, to skup się na tym, aby wiadomo, był tam pieniądz, no bo nie możemy działać w czymś, na czym nigdy do końca życia nie zarobimy, no bo jednak za coś trzeba ten chleb kupić. Ale oprócz tego, aby w tej branży były jakieś tam pieniądze, to ona też Cię musi w pewien sposób ekscytować. Można to też zrobić na takiej zasadzie, że znajdziesz sobie branżę, w której są pieniądze i sam wywołasz w sobie w nich taką ekscytację. Znajdziesz coś, co Cię w nich zacznie ekscytować i wtedy jest w porządku. Ale robienie czegoś tylko dlatego, że są tam pieniądze, no nie polecam, nie polecam, bo to jest pierwszy krok do wypalenia. Więc punkt pierwszy, wybieraj branżę, która Cię interesuje, ale w której też znajdziesz pieniądze. Drugi punkt i tym samym drugi błąd, czyli robienie kontentu po swojemu. Oczywiście podstawą budowania marki osobistej jest udzielanie się w social mediach. Jest to najskuteczniejszy sposób, jest to sposób, który da Ci dużą skalę i w krótkim czasie dotrzesz do wielu osób, więc ja zawsze będę zwolennikiem głoszenia takiej teorii, że po prostu warto w tym internecie być i warto tam budować swoją markę osobistą. Ale tam też jest budowanie kontentu i to też nie jest taka prosta sprawa, bo komuś by się mogło wydawać, że jak jemu się podoba to, co robi, jak jemu się podoba ten content, który tworzy, to jest w porządku. Ale trzeba tutaj sobie odpowiedzieć na jedno zasadnicze pytanie. Czy to, co robisz, podoba się Twoim odbiorcom?
No właśnie, bo co jest wyznacznikiem Twoich treści? Ty czy ludzie, którzy to odbierają, którzy to oglądają? Pamiętaj o tym, bo wiele osób tworzy i myśli, że jest w porządku, gdzie tak naprawdę tych wyników nie ma, bo treści są niedostosowane pod odbiorcę. Zastanów się, kto jest Twoim odbiorcą, zastanów się, do kogo chcesz trafić swoimi treściami i postaraj się wcielić w tego Twojego odbiorcę i spojrzeć na to, co stworzyłeś z innej strony. Jeżeli jest w porządku, to dobrze, ale często znajdziesz rzeczy, które będą do poprawy, które się okazuje, że w ogóle nie były budowane w tym kierunku, w którym docelowo chciałeś, bo po prostu ci się wydawało, że jest dobrze. Ale tutaj też taki mały tip ode mnie, bo warto znaleźć sobie osoby, które już tworzą w Twojej branży lub około Twojej branży, które tak są w podobnym, które idą w podobnym kierunku i zobaczyć, co oni robią, co u nich wychodziło i może nie tyle kopiować, ale inspirować się tym, bo to, co wyszło gdzieś indziej, prawdopodobnie wyjdzie też u Ciebie. No wiadomo, to nie jest XV wiek, gdzie odkrywamy różne nowe rzeczy i tworzymy wszystko na nowo, tylko w naszych czasach już większość rzeczy została, że tak powiem, wynaleziona, już większość rzeczy została zastosowana, no i nie jesteśmy fizycznie po prostu w stanie wymyśleć nie wiadomo jakich nowych rzeczy, ale zachęcam też do zastanawiania się nad tym, więc warto po prostu inspirować się tym, co nas otacza, bo większość rzeczy już po prostu jest i już przepisy są gotowe, tylko po prostu warto je czerpać i jakoś na własny sposób je zinterpretować i starać się to przekazać dalej, bo wiadomo, content to jest wartość. Tworzenie contentu to jest dawanie wartości i ja to też zawsze będę powtarzać, że marka osobista to jest dawanie wartości. To nie jest tak, że tworzymy swój wizerunek, swoją markę, żeby brać, tylko tworzymy to, żeby dawać. A branie jest po prostu gdzieś tam w oddali naszym, powinno być naszym celem, bo prędzej czy później weźmiemy z tej marki osobistej, to jest naturalne i tak powinien działać świat, że najpierw coś dajemy, a potem coś bierzemy, ale nigdy na odwrót. Trzeci podstawowy błąd to jest zbyt szybkie poddawanie się. Niestety marka osobista to nie jest sprint, tylko to jest maraton. Tutaj nie można się szybko poddać i też nie można oczekiwać zbyt szybkich wyników. No, to jest tak jak ze wszystkim, co w życiu budujemy. Nie wszystko przychodzi od razu. Dobre relacje nie przychodzą od razu. Wyniki biznesowe nie przychodzą od razu. No tak naprawdę mało rzeczy przychodzi od razu. Na wszystko potrzeba czasu, wszystko to musi dojrzewać. Tak samo jest z budowaniem marki. Przez nawet pierwsze pół roku Twoich filmów nikt nie będzie oglądać, ale w pewnym momencie jest tak, że coś kliknie i pojawiają się miliony, tysiące wyświetleń. I to jest naturalny bieg rzeczy, tylko podstawą tutaj jest to, aby być wytrwałym, zdeterminowanym. Ja na przykład na początku, jak nagrywałem, no to zupełnie nikt tego nie oglądał, tak? Dopiero w pewnym momencie Przyszedł taki moment, że coś kliknęło i od tego momentu filmy zaczęły wpadać w wirale, filmy zaczęły się wyświetlać wielu osobom i od tego momentu już jakoś poszło, tak? Zaczęły się jakieś współprace, właśnie to branie, ale najpierw było dawanie tych treści. Ale posłuchaj tego. To, że na początku nikt twoich filmów nie będzie oglądać, to nie jest wcale źle, bo wiadomo, jak się zaczyna, no to jest trema, jest stres, że tutaj ktoś to zobaczy, że tutaj znajomy jakiś skomentuje, że będą te pierwsze negatywne opinie. Ale według mnie to jest w porządku, że jak zaczynasz nagrywać, to nikt się nie ogląda, bo najważniejsze jest na początku przełamanie się. Jak zaczynasz nagrywać, wiedząc, że i tak to obejrzy kilka osób, najprawdopodobniej, to może być to swego rodzaju budujące, że po prostu to nie jest nic strasznego i zachęcam do tego, aby właśnie zacząć, wrzucając ten pierwszy film przełamujący, bo on jest zawsze najgorszy. Po prostu przełam się i postaraj się wrzucić ten film, postaraj się zmienić to myślenie, że nawet jak ktoś to skomentuje, jak ktoś bliski to zobaczy, no to co z tego? Jakby co ci zrobią? Jesteś silniejszy niż oni wszyscy. Wiadomo, nie będę tutaj jakimś teraz motywującym coachem, ale zastanów się, co może zmienić ich opinia w swoim życiu. No nic, jakby ktoś wyrazi swoją opinię, ktoś powie, co o tobie myśli i tyle, jakby ty najlepiej wiesz, jaką masz w sobie wartość, jakim jesteś człowiekiem. No i tak samo negatywne opinie <clears throat> w komentarzach też nie mogą zmienić twojego podejścia do siebie, bo wiadomo, budując treść, tworząc treści w internecie, będziesz mieć mnóstwo negatywnych opinii. Ale to dobrze, bo jak ludzie komentują też coś negatywnie, to znaczy, że to działa. Nie chodzi o to, żeby budować teraz wywierać negatywne emocje u ludzi, ale po prostu jak robisz coś dobrego, to pojawia się automatycznie też to zło. Więc myślę, że to jest w porządku. Czwarty błąd, już trochę o tym wcześniej powiedziałem, ale błędem jest niedawanie wartości. Budowanie swojej marki osobistej w szerokim tego słowa znaczeniu, bo nie tylko w internecie, ale też w życiu codziennym, to jest dawanie ludziom wartości. Jeśli ty nie dajesz wartości, tworząc swoje treści, czy po prostu w swoich przekazach, czy sposobie bycia, no to to jest droga na skróty, tak? Jeżeli ty chcesz po prostu zrobić coś, aby coś zyskać bez dawania wartości, to jest droga na skróty i podstawą do takiego długofalowego działania to jest dawanie wartości, robienie czegoś, co ludziom pomoże, bo budowanie marki osobistej to jest taki trochę cel życiowy, to jest skupienie się na tym, aby być lepszą osobą, a przez to, że jesteś lepszą osobą, możesz pomagać innym ludziom, a to jest, myślę, że taki najważniejszy cel marki osobistej, bo nie robisz jej dla siebie, tylko robisz ją dla innych ludzi, bo tak naprawdę po to tu wszyscy jesteśmy, aby coś komuś dać, aby pomóc komuś w czymś. I oczywiście za tym też idą korzyści, tak? To nie jest tak, że tylko my dajemy, dajemy, dajemy i nic nie bierzemy, bo oczywiście naturalnym jest to, że jak coś dajemy, to to potem wraca. I ostatni, piąty punkt jest najczęściej spotykany, jest, powiedziałbym, najbardziej blokujący ludzi, bo jest to obawianie się opinii innych ludzi. I z praktycznie każdą osobą, z którą pracowałem, usłyszałem coś takiego, że a co jeśli, co powiedzą, co jeśli znajomi to zobaczą, co jeśli powiedzą, że o, to było słabe, a co jeśli rodzina to zobaczy. No i generalnie to jest najczęstszy problem, ale też nie ma co się dziwić, bo to jest bardzo trudne, aby stanąć przed tą kamerą, aby zacząć opowiadać. Myślę, że ja też miałem z tym bardzo dużo problemy na początku mojej drogi. I takim przełomowym punktem było wrzucenie pierwszego filmu, który jest nawet teraz dostępny na moim YouTubie, więc można sobie go zobaczyć. Nawet go chyba nazwałem Przełamywanie granic, coś takiego, więc polecam zrobić coś podobnego i nawet nagrać ten film i po tygodniu go usunąć, bo samo to stanięcie przed kamerą, same wylewanie tych w cudzysłowie krwi, potu i bólu przed tą kamerą na początku jest budujące, bo jak zrobisz to pierwszy, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty raz, to się okazuje nie aż takie trudne, możliwe do wyćwiczenia, bo ja na przykład zupełnie nie miałem parcia na szkło, znaczy nadal nie mam. Jakby robię to dlatego, że wiem, że tak trzeba, że inaczej nie zbuduję zasięgów, inaczej nie przekażę wartości na szerszą skalę, ale generalnie jak nie masz tego czegoś w sobie, to to jest do wyuczenia i ja jestem tego przykładem. Więc pamiętaj, aby nie bać się tej opinii innych, bo ona prędzej czy później się pojawi, przynajmniej jak się jest gdzieś tam wyżej w tej, nazwałbym to, hierarchii, tak, życiowej, to ta opinia się pojawia. Im jesteś bardziej znaną osobą, im jesteś na wyższym stanowisku, tym więcej naturalnie przychodzi opinii, bo tak jak już mówiłem, jak się pojawia coś dobrego, no to wiadomo, przychodzi też to zło, no chociażby, nie wiem, ktoś zarobił dużo pieniędzy, został przykładowo milionerem, nagle z biedaka staje się kimś wyżej usytuowanym, ma samochód, duży dom, tak? No to wtedy wiadomo, że się pojawiają te opinie, że a, pewnie ukradł, a pewnie jakoś to tam nielegalnie zdobył, tak? I jeszcze takie słowo na koniec ode mnie, że gdy zaczynasz właśnie stawać przed tą kamerą, budować swoją markę osobistą w internecie, być taką bardziej osobą publiczną, bym to nazwał, daje ci bardzo dużo pewności siebie w przyszłości, daje ci bardzo dużo takiej odwagi. No i też sobie postaw się na takim miejscu, że jak chcesz coś osiągnąć, to prędzej czy później będziesz tym liderem w firmie, czy też właśnie u kogoś w firmie, czy też liderem swojej firmy i prędzej czy później będziesz musiał stanąć na tym piedestale i poprowadzić tych ludzi, tak? Więc tutaj już się zaczyna, w tych Twoich początkach, zaczyna się już budowanie tego, a gdy już będziesz w tej pozycji takiego na przykład Elona Muska, który no, jest człowiekiem Tesli, który jest twarzą tej Tesli, to już będzie zdecydowanie łatwiej, bo już te ciężkie początki będziesz mieć za sobą. Także to było te 5 trudności w początkach budowania marki osobistej. Jeśli chcesz usłyszeć więcej, jeśli z czymś się nie zgadzasz albo chciałbyś coś pochwalić, no to śmiało w komentarzu możesz o tym wspomnieć. Zachęcam też do zostawienia lajka i subskrypcji, bo długo mnie nie było na tym YouTubie, to prawda, raczej się skupiłem na tych shortsach, znaczy na YouTubie byłem, ale może nie w takiej długiej formie i raczej działałem na tych shortsach. To tak teraz chciałbym wrócić ponownie do tego dłuższego formatu, bo tutaj można trochę więcej opowiedzieć szczegółowych informacji, więcej dopowiedzieć rzeczy niedopowiedzianych w shortsach, więc jeśli Ci się podobało, to daj znać. I też jeśli chciałbyś usłyszeć jakiś kolejny temat filmu, to też daj znać w komentarzu, ja chętnie się do tego odniosę i do zobaczenia w przyszłości. Siemka!